Ogłaszamy drugą edycję akcji Ziarno Przyjaźni E S Myfriend dla psiaków.
Dzięki Waszej pomocy wybraliśmy schronisko w Konradowej.
Schronisko to ucierpiało w tegorocznej powodzi i wymaga naszego wsparcia.
pięć złotych z każdej sprzedanej jednostki odmiany E S Myfriend przeznaczamy na pomoc właśnie dla tego schroniska.
Małgorzata Jurkowska, jestem kierownikiem schroniska dla bezdomnych zwierząt w Konradowej. To tutaj właśnie czternastego września wdarła się woda i była wszędzie. Musieliśmy ewakuować psy w nocy. Udało się ewakuować wszystkie psy, przewiezione zostały do schroniska w Opolu. Dopiero po zejściu wody mogliśmy tutaj zajrzeć, co tu właściwie się dzieje i w tej sytuacji zastaliśmy całkowicie zalane schronisko, jeden wielki szlam lub wodę. Przyjechali ludzie z całej Polski, pomagali nam sprzątać schronisko. Zrobiliśmy w jeden dzień więcej niż sami zrobilibyśmy w około dwa tygodnie. W tej chwili pieniądze, które gromadzimy, no to są pieniądze, które przeznaczamy na remonty. Już mamy zaplanowany ten wybieg dla psów. Musimy go ogrodzić, żeby psy były bezpieczne. I samo to ogrodzenie to jest koszt pięćdziesiąt tysięcy złotych. Więc no bardzo dużo pieniędzy. Do wymiany również są te kraty zielone, które widzicie. One niestety, ale ich koro-, skorodowanie po prostu przyspieszyło niesamowicie. One są do wymiany na pewno. Pierwsza wycena sto pięćdziesiąt tysięcy i niestety no tutaj będziemy mieć problem, więc potrzebna nam jest po prostu kasa na to, żebyśmy mogli te remonty sprawnie wykonywać. Tym bardziej, że blokuje nas znacząco pora roku i pogoda. Dlaczego warto adoptować psa ze schroniska? Drodzy Państwo, doświadczeni ludzie w schroniskach naprawdę potrafią dopasować psa do naszych potrzeb, do naszego trybu życia i wtedy wiemy, co bierzemy. Pamiętajmy, że to już nie są te czasy, kiedy pies nas potrafił zaskoczyć. Pies ze schroniska nas zaskakiwał, bo panuje jeszcze wciąż takie, taki mit, że psy ze schroniska weźmiesz i nie wiesz, co się stanie, bo nie znasz tego psa, nie wiesz, czego się po nim spodziewać. Otóż my wiemy, czego się spodziewać po tych psach. Pracujemy i behawioralnie, znamy się na tym świetnie i jeżeli proponujemy konkretnego psa, to naprawdę wiecie, co bierzecie. Oczywiście wszystkie karty zostaną odsłonięte w mniej więcej miesiącu, bo, bo psy stosują coś takiego jak miesiąc miodowy.
E, kiedy się dopasowują do naszego, e, do naszego trybu życia. I jest to kluczowy moment, kiedy nie wolno psa ani rozpieścić, ani przestraszyć. I myślę, że jeżeli traficie do takiego schroniska jak nasze, zapraszamy serdecznie, to my Was przeprowadzimy przez proces, proces adopcji bezboleśnie.
Razem możemy więcej!